A dzisiaj na gorąco o trzęsieniu ziemi porozmawiam z Ryszardem Petru i z Szalonym Reporterem. Natomiast generałowie zrobili to, czego Sejm nie potrafił od dawna. Zastosowali wotum nieufności do niektórych z ministrów. Wojsko używa rezerw strategicznych paliwa do ratowania wyniku wyborów w okręgu Kaczyńskiego. Ja tylko pytam. Murem za polskim mundurem w wydaniu PiSu to znaczy szkalować, opluwać, a na końcu zdegradować. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na moim bardzo politycznym vlogu dzisiaj dowiesz się o tym, co tak naprawdę stało za decyzjami generałów o złożeniu dymisji, tak zwanych generałów pisowskich. Nie nazywam ich tak, ale prawda jest taka. Dowiesz się o tym na końcu materiału. Duda powołał generałów, ale co ciekawe, w trakcie tej uroczystości nie było tam ani ministra Błaszczaka, ani T V P tego nie relacjonowała. I mówię tutaj o powołaniu tych dwóch nowych generałów wczoraj o godzinie szesnastej. Jedna rzecz musi być wyjaśniona. Panowie generałowie złożyli dymisję w niedzielę. W niedzielę, w trakcie kiedy była debata i nikt nie chciał przykrywać debaty tym, że złożyli generałowie. Dwaj z trzech najważniejszych generałów złożyło dymisję. W poniedziałek około szesnastej już byli powołani nowi generałowie przez Dudę. I tak jak powiedziałem, ani Błaszczak, ani T V P tam nie byli, co jest bardzo dziwne. No nie, nie jest bardzo dziwne, dlatego że Duda tym razem nie czekał na to, że Błaszczak mu kogoś przyniesie w kopercie, tylko powołał tych generałów, których sam uważał za stosowne, żeby ich powołać. Chyba tym razem się postawił Andrzej trochę Jarkowi i całej tej bandzie pisowskiej. Czyżby Andrzej czuł, że czas PiSu już <clears throat> przeminął? Minister Macierewicz, ale także minister Błaszczak nadają się jedynie do robienia zdjęć na tle żołnierzy, na tle munduru, a nie do chronienia polskiego munduru. I jak pamiętacie Misiewicza, to była największa, największa kompromitacja w polskiej armii, że cywilny rzecznik Macierewicza dostawał honory. Nie, nie, nie dostawał. Żołnierze byli zmuszani, żeby dawać mu honory. Ale co tak naprawdę wiemy o odejściu dwóch najważniejszych generałów z polskiej armii? O to zapytałem Ryszarda Petru.
Czy ta dymisja dzisiaj generała, generała Wojska Polskiego ma coś w związku z wypowiedzią Szymona Hołowni wczoraj?
Związek ma taki, że jednak wszelkie jakieś wewnętrzne napięcia powodują, zawsze są powodem osłabienia armii i mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją.
Cały wywiad z Ryszardem zobaczycie na kanale Szalona Polityka. Link do kanału, link do filmu znajdziecie w opisie do tego materiału. Co było rzeczywistym powodem odejścia generałów, którzy kilka lat temu byli nominowani przez ministrów z rządu PiSu? Dokładnie tego nie wiemy, ale z moich informacji jasno wynika, że powodów może być kilka. Jeden taki błahy, o którym mówi się od rana, czyli to, że panowie generałowie nie chcieli brać na swoje barki gównianie, gówniano przygotowanej akcji ewakuacji Polaków z Izraela, bo zrobiona została na kolanie, na chybcika, nikt tam nie dochował żadnych procedur. To jest jeden z powodów, który moim zdaniem może być tą kropelką, która przelała czarę goryczy. Z drugiej strony słychać jednakże, że generałowie mieli dość instytu- instytucjonalnego wykorzystywania munduru oraz samego wojska, także narzucania im działań w świetle kamer, a nie zakulisowego załatwiania delikatnych spraw. Szczególnie wojskowe sprawy są bardzo delikatne, bo o nich nie powinno się głośno mówić. Natomiast w momencie, kiedy PiS potrzebuje sobie zrobić ustawkę z rekwizytami, woła żołnierzy, żołnierze stają za Kaczyńskim, a Kaczyński robi kampanię. I chyba żołnierzom już było to nie w smak. Postanowili odejść. Jeżeli tak, jeżeli to był powód rzeczywisty, jestem sercem z wami, panowie, naprawdę. Oczywiście dzisiaj wielu jest mądrali, w sumie ja też trochę się mędrkuję, ale rozmawiałem z kilkoma politykami na ten temat. Jednego macie wcześniej.
Nie mogę się zgodzić na to, dlaczego PiS w tak kluczowym momencie, kiedy na wschodzie odbywa się wojna, a na Bliskim Wschodzie rozgrywany jest kolejny konflikt, PiS nie może się porozumieć z polskim wojskiem, z polskimi generałami.
Jest kilka faktów, z którymi musimy się zapoznać i naprawdę przyjąć je jako fakty, a nie jako jakieś tam baju, baju y, dla idiotów, dla debili. Duda, powołując nowych generałów, wyraźnie powiedział, iż nie ma wielu ludzi w Wojsku Polskim mogących zrealizować zakupy uzbrojenia, które dzisiaj szumnie chce realizować PiS. To by też pokazywało, że ci generałowie, którzy złożyli dymisję, wiedzą coś o tym, że to uzbrojenie albo jest gówniane, albo będzie tak jak respiratory, nie pasowało do niczego w polskim systemie obronnym, albo po prostu tak samo jak respiratory albo maseczki, nigdy nie pojawi się w naszym stanie posiadania. Więc Duda dał wyraźny sygnał. Błaszczak jako nadzorca cywilny nad wojskiem robi gówniane zakupy, a ci generałowie, wiedząc o tym, woleli złożyć dymisję. Dlatego Duda powołał takich, którzy z jednej strony nie złożą dymisji, a z drugiej strony przez te jeszcze dwa dni przed wyborami nie skopią dupy Błaszczakowi. Kolejnym faktem jest to, iż odchodzący generałowie byli nomina- okay, przepraszam, byli nominowani przez prezydenta Dudę, ale wskazani przez ministra obrony z rządu PiSu. Jeżeli Błaszczak lub Macierewicz ich wskazywał, a Duda ich nominował, to co musiało się stać na linii Błaszczak-generałowie, że oni złożyli robotę? Szczególnie, że jednemu z nich naprawdę niewiele brakowało do tego, żeby być generałem w strukturach NATO. A to już jest kariera taka, że co prawda niewiele się robi, ale jakieś dwadzieścia koła dolców się należy. Dodatkowo, jak wynika z tweeta szalonego reportera, wojsko używa rezerw paliwa do uzupełniania braków w okręgu wyborczym Jarosława Kaczyńskiego. Wojsko, powtórzę to, wojsko używa paliwa, rezerw paliwowych, swoich rezerw paliwowych do uzupełniania braków paliwowych na stacjach Orlen w okręgu wyborczym Jarosława Kaczyńskiego. Zobaczcie wypowiedź szalonego reportera.
Cysterna wojskowa, wysłał mi zdjęcie, wygląda ho, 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 ho. To nie jest taka nasza cysterna, to jest razy pięć, to jest taki kolos.
No tak.
No i co? Ja mówię, to co robi? No a ona się podłączyła tam, postała, postała i naprawione dystrybutory.
No. Ale dałeś zdjęcie też cysterny wojskowej, że cysterna wojskowa przywoziła paliwo.
Teraz tak.
O kurwa, to ja tego nie widziałem.
Oczywiście cały materiał znajdziecie w Szalonej Polityce, link do Szalonej Polityki w opisie do filmu. I teraz jeżeli wojsko używa rezerw paliwowych do tego, żeby ratować dupę w okręgu wyborczym Jarosława Kaczyńskiego, tak, w okręgu wyborczym Jarosława Kaczyńskiego była nie jedna, a kilka cystern z paliwem z wojska, po to tylko, żeby ludzie mogli zobaczyć, że ta wydumana afera z psującymi się dystrybutorami to, to nic. No, Jarosław Kaczyński musi wygrać i wygra te wybory, bo jest najlepszym rządzącym, sterowaczem ręcznym. W związku z powyższym, jeżeli wojskowi zabiera, ja nie wiem tego, ale podaję za szalonym reporterem, jeżeli wojsko narusza swoje rezerwy paliwowe tylko po to, żeby Kaczyński miał dobry wynik w swoim okręgu wyborczym, to znaczy, że wojsko naraża wszystkich Polaków, wszystkich Polaków na to, że jakby nie daj Boże coś się stało, to nie mamy czym odpalić czołgu. Ale może to dobrze, że nie mamy czym odpalić czołgów. Pamiętacie tą imprezę wojskową, gdzie czołg wjechał w wóz strażacki? Ech, z jednej strony może to i lepiej, że nie będą mieli paliwa ci wojskowi, może nie rozwalą helikopterów, może nie rozwalą czołgów. No ale oczywiście jak zawsze mogę się mylić. Jeżeli macie inne zdanie, napiszcie komentarz, a za każdy komentarz, suba lub lajka jestem już teraz wam bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie i do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć wam.